Dlaczego nie chciało nam się kręcić, się kręcić filmiku na prezentację grup beczkowych? Nie możemy tego tak mówić. Mówiłam dzieci w przedszkolu. Tak. Smacznego! normalnie. To jeszcze raz. Dobra. Dlaczego nie chciało nam się kręcić filmiku na prezentację grup beczkowych? Może dlatego, że jesteśmy leniwi. Hmm, bo nie mamy czasu. A może dlatego, że ważniejsze kwestie zaprzątały nam głowę. Woleliśmy poświęcić, poświęcić energię czas i uwagę na stworzenie, stworzenie grupy, grupy która, która pomoże kształtować siłę woli, aby z lenistwa przejść do kreatywności. Nauczy nas planować, organizować i dobrze wykorzystywać czas. Pomoże nam znaleźć odpowiedzi na takie pytania jak Kim są jest apokalipsy? Czy należy bać się końca świata? Czy człowiek jest wolny, skoro Bóg wszystkim kieruje? Czy istnieje coś takiego jak przypadek? Czy jest sens modlić się o konkrety, skoro Bóg i tak wie, czego nam potrzeba?